Witajcie kochani w kolejnym odcinku z serii Aldarar Plays Mass Effect dwa. E, witam was po przerwie długiej i w tym momencie jesteśmy w kwaterach chyba jakichś
W przyszłym miesiącu skończę roczek.
O, opuścisz jej pierwsze urodziny.
takich, w kwaterach załogi oczywiście. Co tu się dzieje?
Moja rodzina mieszka w Nowym Kantonie.
Baczność. E, officer on deck.
A ta kolonia na pograniczu.
Noż co za kurde?
Może jej grozić atak zbieraczy, prawda?
Macie przesrane.
Właśnie.
E, dobra. Tu jest pokład obserwacyjny, toaleta damska, to może tutaj nie wchodzimy. E, warto by jednak przejść do toalety męskiej, ponieważ muszę zobaczyć, jak tutaj wszystko wygląda. Pisuary, czemu to nie umyte jest? Kto tu, kto tu tym zarządza? Czemu prysznic jest przy toalecie? Jak mam się myć? Jak mam szczać? Ty, a y, gdzie, że tak powiem, jest na um, drugą, że tak powiem, potrzebę miejsce? Albo może to jest takie podwójne. Nie, no jak podwójne? Chociaż kurde. Hm, bez deski? What the f... Dobra. Trochę powagi zachowajmy już. Nie wiem, gdzie jestem, ale warto się przebiec. O, do windy. Do windy, do windy, do windy, do windy. Kurde, to sterowanie. Centrum, kapitańska maszynownia. W maszynowni nie byliśmy jeszcze. Warto by się wybrać tam i zobaczyć, jak wygląda maszynownia na Normandii dwójce. Stąd też, z tego miejsca zapraszam Was właśnie do odwiedzenia maszynowni. Stacja monitoringu, użyjmy. A, tu nie ma tego. Dobra. Użyjmy, użyjmy. Tu są jakieś takie rzeczy. Tu jest schody na podpokład. Tu są jakieś observation decki. Observation, observation. O, są ludzie jacyś inżynierzy.
Ja pierdzielę, to komandor! Fatygowałeś się aż tu do nas?
Kurwa, Kenneth, grzeczniej może. Mówisz do swojego dowódcy.
No właśnie.
Nie słyszałem słów oficer na pokładzie.
No!
U mnie panuje wojskowy dryl.
O tym mówię. O tym mówię.
Wydaje się wam, że to żart?
Tak jest, yy, to znaczy nie.
To się nie powtórzy.
Spocznij. Kim jesteście?
Mechanik Ken Donnelly, odpowiedzialny za systemy sterowania mocą. To jest Gabi.
Mechanik Gabriela Daniels. Jestem odpowiedzialna za systemy napędowe.
Czym możemy służyć, komandorze?
No dobra. Powiedzmy, że wam wybaczyłem ten. Tą... Yy, pff. Jak się nazywa? Ten brak dyscypliny.
Niczego wam tu nie brakuje?
Nie narzekamy, szkoda tylko, że kalibracja układów T U P trwa tak długo.
Kenneth, narzekasz.
Jakiego rodzaju problemy tu macie?
Podczas ulepszenia konstrukcji Normandii nie postarali się przy sprzęgach T U P. Nie będę cię zanudzał technikaliami, ale w głównym systemie przesyłu mocy jest układ tłumików kierujących upływ mocy do...
Kenneth, nie przynudzaj. Krótko mówiąc, gdyby zainstalowano sprzęgi T sześć T U P, co dzień tracilibyśmy dużo mniej czasu na konserwację.
Czemu ich od razu nie zainstalowano?
No właśnie, czemu ich nie ma? Pytam.
To pewnie przeoczenie na etapie projektu. Nie ma wpływu na wydajność. Problem jest z konserwacją.
Poza tym model T sześć trudno znaleźć. National Stellar Dynamics już ich nie produkuje.
Dałoby się pewnie znaleźć używane u handlarzy na Omedze, ale nie mamy czasu na zejście z pokładu.
To gdzie je można znaleźć? Yy, wstąpienie... Albo się dowiem tylko o wyszkoleniu.
Gdzie odbyliście przeszkolenie?
Gabi i ja zaczynaliśmy w przymierzu na S S V Perugi.
Statek był częścią pierwszej fali w bitwie o Cytadelę. Widzieliśmy suwerena na własne oczy.
No właśnie, dlaczego odeszliście?
Czemu odeszliście z Perugi?
Po twojej śmierci ten drań Udina zmienił zdanie co do żniwiarzy.
Uznali suwerena za odosobniony przypadek.
Stek bzdur. Według nich twoje ostrzeżenia o większym zagrożeniu były mylne albo wynikały z urojeń.
Straciliśmy zaufanie do przywództwa Przymierza. Musimy walczyć z prawdziwym wrogiem, a to robi tylko Cerberus.
No ba. Eee, zbadajmy, może coś jeszcze wiem. Wstąpienie, to mnie nie interesuje, to mnie nie interesuje. Wasza opinia o Cerberusie również mnie nie interesuje. Do widzenia.
Kontynuujcie.
Tak jest, komandorze.
Dobra, znajdę wam te sprzęgi, bo to jest i tak wspólny interes.
To niesamowite, że sheapard przyszedł do nas.
Mówiłam, że przyjdzie.
No ba. Ja zawsze przychodzę wtedy, kiedy jestem najmniej się mnie spodziewają. Jeszcze raz przejdźmy tędy. A nie, tu jest winda. To nie, to nie idźmy tędy. Tu jest schody na podpokład. Zejdźmy na dół, zobaczmy, jak ten stateczek wygląda w całości. No, zejdź. No, sheapard. Tup, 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 tup. Wiem, że wychodzę na górę, ale chciałem zobaczyć, czy tam faktycznie wyjdę na górę. Tu są e, bzdurki, bzdurki. Tam już nie przejdę. Łe, myślałem, że tu będzie można pochodzić, jakieś zobaczyć silniki albo coś. Także tup, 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 tup. Tup, tup. O, to wy jesteście wy. Pójdziemy tędy. Wow. To jest chyba silnik. <laughs> Fajny.
Ładnie to wygląda, powiem wam szczerze. Podoba mi się. Właśnie lubię zabrać, że tak powiem, tutaj się wczuć tą rolę faktycznie tego kapitana, zobaczyć wszystko jak działa. Znaczy jak działa, gdzie co jest mniej więcej, tak żeby się rozezna-, ro-, rozeznać w sytuacji. I, i po prostu, no wtedy jest większa imersja, prawda? Jest, można się bardziej wczuć. Centrum Informacji Bojowych. Chyba tutaj musimy i tak, tu musimy się wybrać. Już was nie zanudzam tym skakaniem po tym statku. Wybierzmy się na tę misję poszukiwania tego profesora, gdyż odblokowuje to nam, z tego co widzicie, dostęp do, no, do tych badań nad bronią wszelaką i tak dalej, i tak dalej.
Na pańskim prywatnym terminalu czeka wiadomość. Zdaje się, że od admirała Andersona.
Dziękuję ci, Kelly. Yy, Ulepszenia przeczytane wiadomości. Wiadomość od Andersona. Jeśli żyjesz, są prawdziwe, przyjedź, porozmawiaj ze mną na Cytadeli. Przez ostatnie dwa lata dużo się zmieniło. Dzięki tobie jesteśmy na szczycie i przyzwyczaić pomaga, by pozwolić ci osobiście powiedzieć wszystkim, że to słyszeliśmy. Dobra. No dobra, jak będę miał czas, to się wybiorę. A póki co otwieram mapę galaktyki. Kurde, jak ja dawno tego nie robiłem. Stacja paliw, przekaźnik masy. A propos, kurde, widziałem filmik z tego, z EVE Online. Naprawdę <laughs> polecam wam zobaczyć filmik, jakie to jest przepotężne. EVE Online to jest właśnie e, M M O, R P G. E, właśnie w kosmosie się dziejące. Co tam się dzieje? Tam właśnie jesteśmy ze sterami statku jakiegoś tam ulepszenia, gdzieś jeździmy, <laughs> jeździmy w sensie przylatujemy do bazy. Tam ogólnie oczywiście wszyscy gracze online, tam piraci są jakieś, handlujemy kawą, tabaką. <laughs> Wszystkim po prostu przepotężne, przemnóstwo informacji, także, także to jest płatne i niestety. <laughs> Przekaźnik Omega cztery. Jesteśmy sferbuj profesora. Tu musimy lecieć. Ty, słuchajcie, muszę to trzymać, patrzcie. Ale numer! Wejdź na orbitę. Ale numer! Kurde, nie widziałem. A tu jakoś można obracać to? Stacja paliw. A co się na stacji paliw dzieje? Patrzcie, kup paliwo. A gdzie mam paliwo? Yy, kup paliwo. Do tysiąca. Ale numer, ale bajer! A to, to są, to są sondy, tak? Tak, ale numer. Fajnie! Yeah, ale bajer. Wejdź na orbitę, wejdźmy na orbitę.
Zbudowana na wyeksploatowanej skorupie metalicznej asteroidy Omega od tysięcy lat stanowi bezpieczną przystań dla przestępców, terrorystów i malkontentów. Bywały okresy, w których stacja pustoszała na całe stulecia, a potem znów zaludniała się dzięki kolejnej fali szukających nowego życia wyrzutków. Oryginalny, elegancki projekt stacji zastąpiła chaotyczna, rozbudowana przez walczące, zwalczające się wzajemnie grupy przedstawicieli wszystkich możliwych gatunków. Na Omedze nie ma rządu centralnego i nikt nie pamięta, żeby takie ciało kiedykolwiek istniało. Populacja siedem milionów osiemset. Mała bania. Odległość orbitalna dwa czterdzieści trzy. J A. <laughs> Jakiś pewnie tam skok warpowski. sześć dziewięć. Dokuj. Kurde, fajnie, można to obrócić? Nie, szkoda. Dobra, dokujemy, moi mili. O, filmik. Fajnie. Podoba mi się ten Mass Effect. Bo te rzeczy, że tak powiem, bieganie po statku, czy tam strzelanie do tych getów, czy innych, to wiadomo, to standardy są, więc za dużo tu się nie zmieniło. Oczywiście graficzka, ale ale tutaj, że tak powiem, w samym no, ulepszeniu, prawda? No i się nie mogę doczekać Mass Effecta trójki. Także jak mówię, Mass Effecta dwójki nie przeszedłem, więc nie wiem, co się dzieje tutaj. Przypominam oczywiście. <laughs> Jakby ktoś zapomniał zwyczajnie. Weźmy oczywiście moją Mirandę oraz Jacoba. Aha, dodaj. Nikogo innego nie mam, więc nie mam wyjścia, muszę ich wziąć. Poziom trzeci. Co my tu mamy? Skok adrenaliny, mistrzostwo bojowe. Co mistrzostwo bojowe daje? Podnosi twoją wytrzymałość, siłę, prędkość i charyzmę. No, w sumie. Punkty drużyny. Przydziel punkty. Dwa. Dobra, Miranda. A nie, dobrze, bo ona ma osobną. Myślałem, że punkty to są punkty, że tak powiem, drużyny to drużyny. Oficer Cerberusa. Dość po obrażeniu Mirandy przez premię bojową. Dobra, weź, weź to. Odkształcenie już ma. Na poziomie przeciwko pancerzom barierom biotycznym. Dobra, weź to, bo to jest przydatne i może ty masz przeciążenie już. Yy, tutaj nie masz cztery tylko. Dobra, to ty trzymaj ten sobie punkt. Ja mam jeszcze jeden. Amunicja. Strzał wstrząsowy. Dalsze ataki. Nie mogę tego przydzielić, ponieważ prawdopodobnie muszę tutaj... Yy, tu muszę wziąć. Poziom drugi. Czwarty.
Yy, kurde, nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. W sensie myślałem, że to jest tak, że jak tutaj, tak jak było w jedynce, że jak się wzięło na któryś poziom, to automatycznie, znaczy jak tutaj weszło się na przykład na trzeci poziom, to się odblokowywały dopiero wtedy te poniżej. To jest jeden poziom, chyba że cofnij przydział. No cofnij przydział. Dobra, nieważne, nie będę już tego sprawdzał. No i Jacob został. Przyciągnięcie, weź na dwójkę. Agent Cerberusa. dziesięć do broni, dobra, przydziel to. Eee, dobra. Dobra, to będzie chyba to. Wyjdźmy stąd i zobaczmy filmik. Mam nadzieję, że się przydzieliły punkty.
Witaj na Omedze. Jesteś tu nowy, prawda? Potrafię to poznać. Pozwól, że...
A ten kto?
O! Cześć, Moklan. Ja właśnie...
Zmykaj, Fargut, już.
A oczywiście, Moklan, co tylko ona zechce.
Cholerny łachudry. Witaj na Omedze, Sheapard.
Wiesz, kim jestem?
No właśnie.
Oczywiście. Namierzaliśmy cię od kiedy pojawiłeś się w układach Terminusa. Nie jesteś aż tak dyskretny. Aria chce wiedzieć, co sprowadza martwe widmo na Omegę. Radzę ci iść od razu do zaświatów i się przedstawić.
Nikt mi nie będzie mówił, co mam robić.
Pogadam z twoim szefem, kiedy będę gotów.
To lepiej się przygotuj. Nikt nie każe Arii czekać. Zaświaty. Już.
Chyba kpisz sobie ze mnie.
Otrzymuję doniesienia o kwarantannie w slumsach, gdzie doktor Mordin Solus prowadzi klinikę. Spodziewa się oporu na stacji transportowej. Uzyskałam też dostęp do wiadomości wymienianych przez grupy najemników dotyczących planów rozprawienia się z Archaniołem. W zaświatach jest punkt werbunkowy, który może mieć o nim informacje.
Kto to jest? O, widzę, że tam faktycznie fabuła się coraz bardziej, że tak powiem, rozrasta. Dworzec transportowy, to tutaj jest niby. Dobra, musimy tak iść tutaj tędy. Wejście do zaświatów tu jest. To są apartamenty, rynek, rupiecie. Niższy poziom zaświatów. A gdzie on był? W slumsach, tak? Tylko że gdzie są slumsy? Apartamenty, rynek, rupiecie. E, bym poszedł najpierw tutaj, żeby zanim jeszcze pójdę do zaświatów. Nie będę czekał, nie będę czekał. Będziesz czekał. Tu są właśnie afterlife, zaświaty. Kurde, ale tu będzie no, mnóstwo, wiecie, gadania. Dobrze, że <laughs> nie ze wszystkimi trzeba gadać, w sensie można gadać. To by było długie. Są apartamenty i marketplace. Co?
Centrum handlowe. Szary prorok.
Pokutujcie! Nadchodzi. Ludzie są zarazą trawiącą galaktykę. Hej, panie! Jest pan zarazą. I ty! I ty, człowieku! I ty!
Jaki gnojek! Dobra, nie przejmujmy się, nie róbmy zadymy. Tu jest food. Tu jest... Co to jest? Marsz.
Może znajdzie się u mnie coś dla ludzi, ale nie dużo.
O, fajne takie. Ceny to zniewaga. Przekonaj mnie.
Mam ochotę wydać trochę kredytów, ale poszukam czegoś lepszego gdzie indziej.
Nigdzie nie znajdziesz lepszego wyboru. Chyba że zaryzykujesz szukanie na czarnym rynku.
No w sumie.
Wolę robić interesy z tobą, niż oddać pieniądze tym złodziejom. Na pewno nie dobijemy targu.
Nie mogę konkurować z czarnym rynkiem. Muszę na czymś zarabiać. Zrobię, co będę mógł. Ale nie mów nikomu, bo stracę wszystko. Wróciłeś. Coś musiało ci się spodobać.
Aha, tu jest ten. Targ Omegi. Eee, model turiański krążownik, co to jest? What the f... Przewody stymulujące. Zawiera układ szyn skopijnych, wspomagając naturalne ruchy, pierwotnie opracowane przez fundację. Zwiększa prędkość szarży o dziesięć. Hmm. Fornak. A to są jakieś boty, tu nic nie ma. Łe? Myślałem, że to będzie jakiś taki wybór większy jakichś różnych przedmiotów. Nie wiem, broni czy czego. Uuu, ale widok fajny. Uhuhuhuhu. Dobra. Hmm. E, właśnie zastanawiam się, czy pokazywać wam to wszystko po prostu, jak tutaj się biegać, czy tylko po prostu fabułę. Pewnie nie można wejść, także porozmawiam z tobą.
Czego?
Co jest za tymi drzwiami?
Część dla V I P-ów. Żeby wejść, trzeba mieć odpowiednie nazwisko. Czego chcesz?
Chcę dołączyć do zabawy.
To nie miejsce dla ciebie. Na głównej sali zaświatów jest świetna muzyka i morze drinków.
No dobra, nie będziemy tutaj robić zadymy. Pewnie, <laughs> pewnie jest możliwość po prostu potem. Uuu. Slamsiaki. Targowisko.
Nie.
Wow.
Odejść, człowieku! Powiedzieć Gawornowi, że my dzisiaj nikogo nie zabili!
Nie znam kapitana Gavorna. Czemu miałbym mu coś mówić?
Nie ufać ci! Powiedzieć Gavornowi, że znamy jego sztuczki. My dzisiaj nikogo nie zabili.
Ale ma zębiska, nie? Właśnie, kim jest kapitan Gawon?
Nie znam kapitana Gavorna.
Aha.
Czemu miałbym mu... Miło się rozmawia.
Koniec gadania! Znamy sztuczki.
U.
To miejsce. Jak można pozwolić ludziom żyć w takich warunkach?
Nie rozumiesz, czy nie chcesz zrozumieć?
No właśnie.
A czy to ma jakieś znaczenie?
Nie. Omega od dawna funkcjonuje w ten sposób i nikt tego teraz nie zmieni.
Dokładnie. Tu jest jakieś zejście na dół. Mhm. Nawet nie wiem, gdzie jestem, słuchajcie. Muzyczka. Wow. Cyberpunkowe takie klimaty trochę. W sensie, wiecie, <laughs> o co chodzi. O. O, o, o. <laughs> Mm. No dobra, masz, baby. Dobra, plus osiemnaście. Cześć. Nie będziemy tutaj, że tak powiem, kultywować troszkę tego, takich zachowań. <laughs> A, myślałem, że z barmanem pogadam jakieś na tematy inne. O, let's dance, baby. Wow. <laughs> Przyczaj te kocie ruchy, baby. Ale numery. Yy, dobra, dobra, będzie tego tańczenia. <laughs> Yy, no dobra, dobra, spadamy stąd. Nic tu chyba nie ma do załatwienia póki co. Chociaż takie wszystkie lewe interesy robi się w takich miejscach. Właśnie, gdzie jest dużo ludzi, w sensie dużo ludzi. <laughs> Dużo osób. Yy, I no i po prostu nic nie słychać. O, tu jest strefa dla V I P ów.
Więc mówię Arii, wiedziałem, nie bez powodu nazywają mnie wyrocznią.
The Oracle.
Chyba cię nie znam, człowieku.
A to ten jest wyrocznia Ari.
Jestem patriarcha. Patriarcha Arii. Czego chcesz?
Kroganin w twoim wieku musi mieć o czym opowiadać.
Dawno temu się nauczyłem, że nikogo nie obchodzą stare historie wojenne. Proszę o opowiadanie, żebyś czuł się potrzebny. Zostań tutaj, a usłyszysz wszystkie moje opowieści. Może nawet opowiesz coś od siebie.
Co wiesz na temat Arii?
Kilka wieków temu Omega była moją skałą. Kiedy przybyła tu Aria, nie miała nic oprócz... Myślałem, że jest kolejną tancerką. <laughs> Zabiła połowę moich ludzi, a resztę przekonała, że będzie rządzić tym miejscem lepiej niż ja.
Mhm.
Przyszła po mnie do tego baru. Roznieśliśmy go na strzępy. Zgniotła jedno z moich serc. Połamała mi połowę kości i zostawiła mnie przy życiu.
Co ją skłoniło, by zostawić cię przy życiu?
Ona nie niszczy czegoś, co może się przydać. Powiedziała, że mogę mieć wszystkie dawne wygody, jeśli będę jej doradcą. Wiedziałem, jak wszystko działa, wiedziałem, kogo nacisnąć, komu przywalić, do kogo się uśmiechać. A każdy, kto mnie szanował, widział mój upadek. Wiedzieli, że choć ja byłem silny, ona była silniejsza.
Czemu nazywają cię patriarchą?
Mówią, że wiem i widzę wszystko, bo mam jakąś moc biotyczną.
No to albo patriarchą, albo wyrocznią, tak?
Ja mówię, że im odbiło. Zatrzymała mnie jako doradcę i jako trofeum.
Aha.
Muszę iść.
No kurde, widać, że faktycznie. Znaczy faktycznie, tak naprawdę nie wiemy, jak ten tutaj nasz... Nie pamiętam, jak jego rasa się nazywa. Jak ten ów. <laughs> Człowiek, chciałem powiedzieć. Tędy chyba przejścia nie ma. A. No chodzi o to, że po prostu nie wiem, jak on był silny, tak? Czy to po prostu faktycznie Aria była super ultra inteligentna i silna i miała tam jakieś moce specjalne, czy on był po prostu słaby. Wiecie, o co chodzi. Także żeby się zbytnio nie... O, tu coś jest. Rupiecie Kena. Amunicja dobroci... O! Sprzęgi T sześć tup. pięćset kredytów tylko kupujemy. Oczywiście, że tak. Ciężki splot skóry. Siła. sześćdziesiąt tysięcy. Mhm. dziesięć procent zdrowia. Ładnie, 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 ładnie. Widzę, że to faktycznie Ty, Ken, ty masz jakieś upustu dla mnie, aby...
Witam. Może interesuje cię sprzęt z odzysku?
Owszem.
Cały zysk odkładam na zakup biletu, żeby się wydostać z tej przeklętej skały.
Nikt przy zdrowych zmysłach nie zapłaciłby tyle za części z odzysku.
Wiem, nic nie mogę sprzedać.
Spuść z ceny, to może coś kupię.
Masz rację. Sprzedam ci co zechcesz za normalną cenę.
Dobra.
A jeśli Harrot się dowie, wtedy się będę martwił.
Co sprowadza takiego miłego chłopaka na Omegę?
Moja pielgrzymka. Po kilku dniach ukradziono mi pieniądze. Postanowiłem sprzedawać części z odzysku. No i widzisz, co mi z tego wyszło. Harrot zmusza mnie do zawyżania cen i nie stać mnie nawet na bilet, żeby stąd odlecieć.
Czemu Harrot ustala ci ceny?
Harrot kazał mi przysiąc, że nie będę konkurował z nim cenami. Był tu pierwszy, więc ma prawo. Ale nikt tu mnie nie kupuje, skoro on sprzedaje dużo taniej. Nie mogę nawet odłożyć na bilet, żeby stąd odlecieć.
No, pierwszy quest.
Mogę pogadać z Harrotem w twoim imieniu. Może zmięknie.
Nie będę cię powstrzymywał. Jeśli go przekonasz, żeby dał mi spokój, może wyrwę się z tej stacji. Jego sklep jest na górze rampy, obok stoiska marsza. Wszelka pomoc będzie mile widziana.
Muszę iść.
No dobra.
Zajrzyj do mojego kiosku, może znajdziesz coś dla siebie. No i dziękuję.
Spoko. No, dwadzieścia pięć tysięcy, no pięćdziesiąt tysięcy. Dychę mi obniżył. No i dobra. To coś jest? Aha, tu jest ten e, chyba rynek czy coś. Ładnie. Dobra. E, myślę, że w tym miejscu zakończymy ten odcinek. Także komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Aldarar Plays Mass Effect dwa. Na razie trzymajcie się, pa pa.